Dzień dobry, kochani, w kolejnym vlogu po długim czasie nieobecności. Jak już dobrze widzicie, chodzę w okularach przez to, że miałam problem w ogóle z oczami. Nie mogłam w ogóle nic, cokolwiek nagrywać, bo mnie strasznie oczy bolały. No i musiałam iść zbadać się. No i okazało się, że mam bardzo dużą wadę wzroku i mam okulary. Więc mam haul zakupowy, ubraniowy. Haul to już tak nie, ale muszę Wam pokazać łóżeczko dla córki, które kupiliśmy. Już jest złożone, już od dłuższego czasu na nim śpi, ale nie miałam ani kołdry, ani poduszek i tak dalej, więc na jakichś swoich poduszkach z dzieciństwa spała. Ale już mam już kołdrę, mam poduszkę, mam pościel, mam też pościel drugą dla drugiego dziecka, więc trochę też nagramy, jak tam wszystko wygląda. Dzisiaj odebrałam tę pościel, więc pokażę Wam w opakowaniu, jak wygląda. Dobra. To jest dla syna w takie... Nie wiem, co to było. Tak do grania jakieś tam. No bo on sobie sam oczywiście wybrał. Satina bawełniana, no chyba dobra będzie. Rozmiar 140 na 200 bodajże, ale tutaj cholercia. O, tu mam 140 na 200 jest. A to, co mi się najbardziej spodobało, słoniki. Jezu, jakie to jest słodkie. Boże kochany. Dobrze mieć córkę, chodzi takie fajne rzeczy. I też jest pościel 140 na 200, bo mają takie łóżka. No nie, syn ma 80 na 160 łóżko, bo było wcześniej kiedyś kupywane i nie zdało to testu, więc ma, ale ma większą kołdrę i po prostu się inaczej poprawia to kołdrę, jak pościeli się po łóżku, a córka zaś już ma 90 na 180, więc już będzie tak w sam raz, mniej więcej. I jeszcze prześcieradło to jest frotę z gumką, ale to jest takie inne prześcieradło i to jest wodoodporne, czyli jak teraz niedługo zacznie się Zacznie się odzwyczajanie jej od pampersów, więc przyda się, tak? I teraz też nieraz się w nocy przesikuje, więc w sam raz będzie. Dobra. Podkład, który mi się kupił dawno, dawno, wykończył dawno, dawno temu. Co tam dawno, no tak z 2 miesiące. Dwa. Na święta był tamten kupowany. Pół roku temu go ostatni raz kupowałam. Wonder Match Foundation. Lubię go, bardzo go lubię. Ale nie wiem jakiej racji. Zawsze co chciałam sobie kupić ten podkład, za każdym razem nie było go. Albo był ciemniejszy niż ten, co ja mam. Odcień był ciemniejszy, ale odcień niż to ja wyglądałam tutaj ciemna, a tutaj taka jasna, no to mówię jak. Nie wiem. Żel. Uwielbiam z Palmolive albo z Fa uwielbiam. I jeszcze ostatnio odkryłam z Bielendy żel pod prysznic, który mi się bardziej podobał niż inne mi się podobają. O, mąż wrócił skądś. Adidas to tylko kupiłam dlatego, że nie było mojego fioletowego z innej firmy, z Rexony bodajże, nie wiem. I żele z Bruno Banani, które mąż mój uwielbia najbardziej. Tak bosko pachną, on przez całą noc śpi i on jeszcze rano ładnie pachnie. Więc naprawdę. Już. Kupiłam sobie ten maszynki do ogolenia, bo że ten filmik nagrywam przed świętami, czyli Wielki Czwartek, czyli ogarnąć się na święta czas start. Co jeszcze? To jest i pampersy. To jest wszystko z Rossmanna, bo inne chemie to są do sprzątania czy cokolwiek, są po prostu w innych torbach zakupowych, więc tutaj nie ma co nawet pokazywać. Bo chyba, ale wątpię, żeby to było coś specjalnego, każdy co innego i nie. Byłam w Pepco. Byłam w Pepco po rajstopy dla mnie. Mają nieraz dobre rajstopy. Dla mnie i dla córki. Sobie rajstop nie kupiłam, za to sobie coś innego kupiłam.
Kupiłam sobie sukienkę. I ona jest chyba letnia, ale nie piszę, bo to jest taki materiał prześwitujący, ale bardzo fajna sukienka. Tutaj nie patrzcie na jak dużo jest, bo ja taka po prostu duża jestem. Tylko wiecie, ciężko mi jest schudnąć przy mojej chorobie, ale staram się. Tutaj jest obścisła na biuście, a dalej już taka luźna i rękawek na tak do... No. Jest. Co ja sobie kupiłam? Patrzyłam sobie już jakiś czas te okulary, bo mi się tak spodobały, że to jest szok. Zawijmy je, żeby ich nie ubrudzić, bo są czyściuteńkie. Więc na spokojnie. Upatrzyłam sobie je jakiś czas temu, ale potem ich nie było, a teraz były dzisiaj i sobie je kupiłam. Jezu. O Boże. Zobaczcie. Motylek. Ale tak mi się podobały ostatnio, że to jest szok. I sobie je kupiłam, bo już zaczyna słońce, Wielkanoc, czyli w niedzielę i w poniedziałek mają, czy nawet w sobotę, jak będę jechała ze świeconką do kościoła, będzie słońce świeciło bardzo, bardzo mocno, więc akurat na wymianę i będą dwa oba ze mną jeździły pary okulary. Wychodzi na to, że tak musi być. Położę sobie gdzieś tak, żeby mi ta mała nie wzięła, bo ona mi wszystko połamie. No to tak. Ale dziecku kupiłam mnóstwo, a weszłam tylko po rajstopy. Można, można. Jest udaniec. Kupiłam jej kapućki, kapcie do tych sukieneczek, co ma kupione teraz, z tego względu, żeby ładnie wyglądała na święta. I tak.
Zobaczcie. Taka złota w białe kropeczki, tiul. Bardzo ładna. Do tego mam biały sweterek, ale jest tam w szafie, bo on już jest trochę wcześniej był kupywany. On był kupywany do babci na 80. urodziny. A tu jest też sukieniusia. Łososiowy, chyba tak się mówi, łososiowy kolorek w kwiateczki, taka wiosenno-letnia, taki bardziej większy ten tiul. I do tego już kupiłam też sweterek. O, też taki łososiowy. I patrzcie, jak oszukują ludzi. Tu jest na metce 86. Tu jest na metce 86. A rękawy ma jak na 98. Długie, więc niemożliwe. Niemożliwie to jest. Możliwie, znając ich. Adidaski. Tak mi się spodobały, mówię, kupię je. Na święta będzie miała w sam raz do tych sukienek różowych. Wiadomo, że do tej złotej to chyba raczej nie założę ich. Chociaż też tutaj złote jest, tylko róż złoty. Dodam. Jakiś czas temu na wiosnę kupiłam jej czapeczkę też w Pepco, taki turban bardziej. I kupiłam jej teraz, były też już takie chustki. A ja wtedy taką chustkę inną kupiłam, taką zawiązywaną. A ta jest na rzepki. Jakby nie mogli tego na czas wszystko razem robić. Córeczce mojej kochanej też kupiłam okulary. Antek ma swoje, a ona mu zabiera, więc ma dziewczyna swoje okularki. Na święta będzie jak ta lala. I długo wyczekiwane rajstopy. Zwykłe, białe, czyste, już takie cieniuteńkie, bo to już wiosna. Tylko tak, tutaj są na rozmiar 98 na 104 i 92 na 98. Z tego względu, że 92 na 98 nieraz jest przymałe. Więc wziąłem na wszelki wypadek, gdyby coś ten. I tak to już wszystko, a wydałam na to łącznie 245 zł. Co ja tu kupiłam? Nie wiem. No ale to nic.
To nic. No ale sukienki będzie miała jeszcze na lato, przez lato pochodzi i nawet w przyszłym roku sukienki będą dobre, bo wiadomo, że sukienki są innym rozmiarem. Ale mam też coś innego. Z tego względu, że też byliśmy na zakupach teraz na niedzieli handlowej byliśmy na zakupach w Ostrołęce i kupiłam sobie parę rzeczy ładnych. Jedną bluzkę już miałam się założoną, ale Wam pokażę, jaka ona jest. Już pokazuję tą bluzeczkę. Zaraz Ci dam. Już się odzywa mała. Bardzo, to było ze sklepu z Mohito. Taka bluzeczka fajna. Tu jest, tutaj jest, są dwie warstwy, żeby nie było staniczka widać, a znów z tyłu jest przewiewna, tak samo jak i rękawy. Ale i taka, i tutaj są taka gumeczka. I też gumeczka tutaj jest. Następny zestaw, następna rzecz, którą kupiłam w Mohito, bo to jest wszystko właśnie z tego sklepu Mohito. Taka bluzeczka Ekri z diamencikami tutaj pięknymi. Boję się, jak to będzie prać, ale bardzo mi się ona podoba. Ja jestem w ogóle sroką, więc wszystko, co się świeci, to jest ach. Następnym razem to, następna rzecz to jest taki set. Spodenki z takimi diamencikami. Z tyłu oczywiście nie ma jak to, bo żeby to ładnie usiąść. Takie zakładki tutaj. Do tego jest bluza. Też z takimi diamencikami tutaj poprzyklejanymi, ale ona też jest już i z tyłu wyklejana. Więc to jest tak jakby na lato, więc w lato dopiero mnie w tym zobaczycie, bo ja to pochowam sobie ładnie, pięknie i będzie cudnie Marynie. I to, co ja najbardziej uwielbiam, czyli sroka. O! O ty cholierko, jak tak mogłeś? Taka czysto basicowa, biała bluzeczka. Do tego diamenciki. Tylko widzę, że coś mi się tutaj popierniczyło w tej bluzce. O, już. Jezu, kocham diamenty. Sroka jestem prawdziwa. To też trzeba wyprać. Już tak nieładnie pachnie. Ale to trzeba Poprasować. I dopiero chodzić. Do tego to się akurat nie trzeba prasować, bo to się nie gniecie, więc na razie to jest już wszystko. Widzimy się w następnym vlogu. Prawdopodobnie jutro nagram, ten już jeszcze dzisiaj wstawię. Jutro będziemy nagrywać. Jutro też będę miała fryzjerkę, więc jutro też mnie zobaczycie w nowych włosach. Mam blond odrost, ale w ogóle będą inne kolory. Prawdopodobnie, chyba że mnie namówi fryzjerka na starość cały czas jak mam, ale wątpię. Do zobaczenia, pa pa.